Jesteśmy w miejscowości Sobótka, województwo świętokrzyskie. Mamy tutaj taki słabszy kawałek kukurydzy. Kukurydza stoi, nie rośnie. Będziemy stosować w tym miejscu Bikalk firmy Agrarius. Zostawimy miejsce kontrolne i po pewnym czasie wrócimy na to pole i zobaczymy, jak będzie widoczna różnica. W tym miejscu zaznaczyliśmy sobie rządki, gdzie mieliśmy sypany bikalk. Jest to to miejsce, a tutaj na troszkę lepszym nie sypaliśmy bikalku. Przyjadę na to pole za pewien czas, zobaczymy, jaka będzie różnica, jaki będzie efekt. Po pomiarach bikalk wysialiśmy na około trzech arach, dwadzieścia pięć kilo worek, więc jest to około osiemset kilo na hektar.
Jesteśmy na kukurydzy, w której zastosowaliśmy produkt Bikalk. Było to miejsce, taka zastoina, gdzie kukurydza nie rosła. A tak jak widzimy, kukurydza poszła. Można powiedzieć, że zrównała się z tą lepszą kukurydzą. Mamy powykształcane kolby. Gdzieś tu mieliśmy miejsce kontrolne. Był wbity palik. O, jest.
Tutaj ta kukurydza, tak jak na wcześniejszym filmiku, po mojej lewej była lepsza, ale tak jak widzimy, ta podsypana bikalkiem dorównała jej, a nawet bym powiedział, że jest wyższa. Także preparat Bikalk jako biostymulacja gleby na miejsca, gdzie są problemy ze wzrostem, jak najbardziej zdaje egzamin.
Mamy dziś dziewiętnastego września. Jesteśmy w kukurydzy, gdzie stosowaliśmy nawóz Bikalk. Mieliśmy tutaj około trzech arów miejsce, taką zastoinę, gdzie kukurydza nie rosła. Kukurydza na dzień dzisiejszy wygląda dobrze. Wykształciła kolby. Dorównała kukurydzy, która wyglądała o wiele lepiej wcześniej. Jeżeli chodzi o rozpuszczalność bikalku, który był sypany pogłównie, praktycznie go nie widać. Co zauważam, to fajnie też użyźnił glebę. Ziemia jest bardziej pulchna. Proszę bardzo.